Siema, siema, siemaneczko. Mistrz Jarosław wpadł do Ilonki, do mojej koleżanki z naszej klasy. Kawkę sobie pierdolnąłem, sam sobie robię, bo to jestem jakby prawie u siebie. I akcja jest taka, że pracuję nad projektami. Nie powiem wam, bo byście byli wkurwieni. To jest tajne przez poufne, ale formę wyrabiamy zawsze tutaj. I lecimy tutaj pompeczki od razu. No tutaj posadzka jest twarda. Jedziemy, jedziemy. I tak to wygląda. Jedziemy, jedziemy, bólu nie czujemy. Też nie ma czasu, tutaj szybkie pompeczki lecimy. Siema mordeczki, Jarosław tutaj leci. No i jestem. Wkurwieni jesteście, że tyle nie mam, nie? Chyba już ze 100. No i tutaj Mikołaj jest. Siema mordeczko. Halo, halo, daj coś. Od razu prezencik dostałem. Spoko, co tu jest? Gumki. Kurwa, no nie wiedziałem, że gumki jeszcze są, ale dzięki. Mordo, i normalnie lecimy. Pożyczę też komuś. Przydają się. Nie pokażę wam teraz, ale siema, siema. Siemaneczko.